Cześć Wam kochani, z tej strony ja, tarocistka Agafii. Witam Was w dzisiejszym filmie. Mamy radę i przesłanie tutaj tygodniowe tarota dla wszystkich znaków zodiaku. Ważne od 4 marca do 10 marca. Także sobie sprawdzimy, co u wszystkich znaków zodiaku się tutaj będzie działo. Rada i przesłanie. Ja nazywam się Antonina, w świecie tarota jestem tarocistką Agafii. Zajmuję się kartami tarota na wszelakiej płaszczyźnie. Interesuję się również wahadłami i ezoteryką. Również energetyka u mnie też wchodzi w grę tutaj. Także jeśli kanał Wam się spodoba, kochani, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania i do komentowania. A karty mi akurat zleciały. Karty mi zleciały. Aj, dobra. Okej. I patrzymy sobie tu, kochani. Widzę, że mi się światło w okularach odbija. Spróbuję bez okularów. Dobra, bo widzę, że się odbija tu światło. Patrzymy, co dla barana na nadchodzący tydzień. Dajcie mi kartę rady i przesłanie dla barana na nadchodzący tydzień. Rada i przesłanie dla barana na nadchodzący tydzień. Pokażcie karty. Ok. I mamy kartę, mamy tutaj kartę dziewiątki buław. Kochani, ja muszę trochę na okulary założyć, bo ja jestem bardzo słabo widząca, że tak powiem. I mamy tak, mamy kartę tutaj dziewiątki buław. Karta dziewiątki buław mówi o tym, że żeby uporządkować swoje życie w nadchodzącym tygodniu, czyli trzeba ten nadchodzący tydzień uporządkować, tak, żeby po prostu nie mieć żeby być może zakończyć jakieś pewne etapy, które były w tym tygodniu. I w nadchodzącym tygodniu uporządkować sobie tutaj swoje, że tak powiem, życie zacząć układać, uporządkować sobie, ale też, żeby uporządkować sobie ten tydzień, tak, który tutaj będzie, więc trzeba to po prostu zrobić. Karta też pokazuje, że możesz tworzyć jakiś mur wokół siebie, tak? Jakiś, będziesz niedostępna dla kogoś i będziesz tworzyła jakiś mur wokół siebie w nadchodzącym tygodniu, tak mi się to rysuje tutaj. A możesz mieć w nadchodzącym tygodniu, powiem Wam szczerze, kochani, że możecie być tacy niezadowoleni ogólnie, czyli ten tydzień nadchodzący możecie być po prostu niezadowoleni, ale też będziecie pilnowali, będziecie pilnować wejścia do swojego domu, tak? Czyli dostępu do swojego domu, ale karty też proszą o to, żeby właśnie pilnować tego dostępu, do tego wejścia, tego dostępu do swojego domu tutaj.
Ok, baran. Wyciągnę jeszcze Wam przesłanie. Tutaj praktyczną mądrość tarota. Dla barana, tutaj dla barana rada, przesłanie, rada, przesłanie, rada, przesłanie, rada, przesłanie, rada, przesłanie. Karta dziewiątki buław jeszcze prosi o to, że jeśli macie jakieś sprawy urzędowe, to może być jakiś z waszej strony brak systematyczności, przez co będzie się to przekładało zawaleniem, także patrzcie też na to. No i mamy tutaj trójkę kielichów. Już Wam czytam. Niech Twój kompas wskazuje dziś zabawę. Przygotuj się na imprezę. Jeśli nikt Cię nie zaprosi, to czas, abyś stworzył własną radość. Prognoza jest szczęśliwa, jasna i optymistyczna. Dotrzyj do ludzi, którzy mogą zmienić Twój nastrój z przytłumionego na radosny. Ciesz się z darów przyjaźni. Także takie macie tutaj przesłanie praktycznej mądrości tarota dla baranów. Dobra, i teraz mamy tak, mamy barana i lecimy sobie, co tam u byka. Co tam u byka. I patrzymy sobie, kochani, co u byka. Co u byka. Co dla byka? Co dla byka na nadchodzący tydzień? Rada, przesłanie dla byka na nadchodzący tydzień. Dobra, i już mi wyskoczyła karta, ale jej nie czytam, bo wyskoczyła rewersem do góry. Dla byka. Mam nowe karty, kochani, także mi się trochę ślizgają. Dobra, i teraz wyskoczyła już dla byka. Tam będę czytała. Szóstka kielichów. Szóstka kielichów w nadchodzącym tygodniu. Będziecie mieli taki tydzień wspomnień. Tak? Mogą się pojawić też osoby z przeszłości w nadchodzącym tygodniu, czyli przeszłość może się pokazywać w nadchodzącym tygodniu. Możecie coś rozpamiętywać, czyli będzie to tydzień taki wspomnień, ale też mogą się, <coughs> przepraszam, pojawić osoby z przeszłości w nadchodzącym tygodniu, ale też, tak jak mówię, będziecie coś wspominać, możecie przeglądać jakieś zdjęcia i tak dalej w nadchodzącym tygodniu, ale też się mogą pojawić osoby z przeszłości. Karty pokazują przy szóstce kielichów tutaj zwracajcie uwagę na kwiatuszki, żeby o nie po prostu też dbać. Karty pokazują, żeby tak w nadchodzącym tygodniu robić. No, także tak się to rysuje. I rada, przesłanie. Rada, przesłanie, rada, przesłanie, rada, przesłanie.
Mamy pazia kielichów. Otwórz swoje serce na piękno i magię świata. Można sobie pozwolić na romantyczne marzenia. Ktoś może cię zaskoczyć wyznaniem uczuć. Wędruj po swoim własnym wewnętrznym krajobrazie. Wyśnij sobie dzisiaj mały sen. Powiedz komuś, ile dla ciebie znaczy. Niech twoje serce wskaże ci drogę. No i to jest tak dla byka. Patrzymy dalej dla bliźniąt. Dla bliźniąt kartę pokażcie mi dla bliźniąt tutaj na nadchodzący tydzień rada przesłanie. I mamy kartę Rydwana. Pokazują mi się jakieś podróże do 100 km, mogą być do 100 km, no też może być gdzieś dalej, bo mnie się też tak czasami pokazują podróże do 100 km, czyli mogą tak być, mogą też być gdzieś dalsze podróże tutaj, ale myślę, że będziesz się cieszyła z tej podróży, że będziesz tam jechać. Tutaj, co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Zwracajcie uwagę, kochani, na prędkość jazdy, żeby nie jechać za szybko, żeby później nie było jakichś kłopotów, jakichś wypadków, tego typu rzeczy. Czyli jeśli gdzieś jedziecie, zwracajcie uwagę, kochani, na prędkość jazdy tutaj. Tak mi się to rysuje. Jeśli chodzi o relację rydwan, przy rydwanie relacja, każdy pójdzie w swoją stronę, może się rozjeżdżać, czyli też mogą być rozstania w nadchodzącym tygodniu. Karty pokazuję, jeśli Wam się już nie układa czy coś, mogą być jakieś rozstania, bo przy rydwanie nam relacja się rozjeżdżać po prostu i tyle. Ale tak jak mówię, głównie te podróże, pamiętajcie o podróżach i o tej prędkości jazdy, nie? No, pogodę możecie mieć taką średnią. Ała. Już mi wyskoczył pustelnik. Dobra, i teraz karta przesłania. Już mi wyskoczył, to już go przeczytam. Pustelnik. Nigdy nie wahaj się poświęcić czasu dla siebie. Trzeba odpowiedzieć na wezwanie do odwrotu. Poznaj swój świat fizyczny. Jeśli nie możesz wędrować po głębokim zielonym lesie, poszukaj parku lub po prostu wyjrzyj przez okno. Daj sobie czas na skomunikowanie się ze swoim wewnętrznym ja. Zatrzymaj wszystko inne i zregeneruj się. A jest dla bliźniąt. Trzymy dla raka. Trzymy co u raka.
Co dla raka, co dla raka? Tutaj rada, przesłanie dla moich widzów. Co dla raka, dla moich widzów na nadchodzący tydzień. Rak, moi widzowie, nadchodzący tydzień. Mamy tutaj kartę maga. Przy karcie maga tutaj wskazana jest też obserwacja. Jeśli coś robicie, po prostu macie jakieś swoje plany i tak dalej, coś macie do zrobienia, to karty pokazują, że wskazana jest obserwacja, czyli obserwujcie to, co robicie po prostu też lub na przykład kogoś możecie obserwować, bo przy magu to też są osoby, które są oszustami, ktoś, kto jest oszusty, kuglarze i tak dalej, więc też mi się tu pokazuje mężczyzna, może to być ktoś starszy lub ktoś starszy wiekiem. Jeśli wchodzicie w jakąś relację, może to być jakiś oszust, może to być kuglarz. Przyjrzyjcie się temu mężczyźnie. A w ogólnej takiej prognozie, jeśli coś robicie, przyjrzyjcie się, ale przy karcie maga, mag też mówi, że macie wszelakie atuty, by jakby wykonać powierzone wam zadania, czyli jeśli macie jakieś zadania do zrobienia i tak dalej, macie wszelakie atuty, żeby to po prostu tutaj się spełniło. O, nie? Dobra. I patrzymy. I rada, i przesłanie dla raka, dla moich widzów. Okej, lecą mi karty. Mag. Masz wszystkie narzędzia, widzicie, tu też mag. Masz wszystkie narzędzia, których potrzebujesz, aby coś stworzyć. Stajesz przed wyzwaniem wykreowania takiego życia, jakiego pragniesz, używając tego, co masz w zasięgu ręki. To, co wnosisz do swojego świata, należy do ciebie. Zaangażuj już dziś swój umysł, ręce i serce. Tak się to tutaj prezentuje dla raka. Rak. Patrzymy na lwa teraz. Także tak się to, kochani, prezentuje. Także patrzymy dalej. Lew, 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 lew. Dla moich widzów lew, dla moich widzów. Tutaj lew, lew dla moich widzów. Mamy kartę pustelnika. W nadchodzącym tygodniu możecie mieć takie poczucie, że będziecie chcieli pobyć sami, będziecie się chcieli odizolować w nadchodzącym tygodniu, nie będziecie jakoś za bardzo kontaktowi, czyli po prostu tak jak mówię, nie będziecie za bardzo kontaktowi, będziecie się chcieli odizolować, będziecie też chcieli odpocząć, tak?
Tak mi się pokazuje. Jeśli macie jakieś sprawy, bo pustelnik przeciąga wszystko w czasie, czyli jeśli macie jakieś sprawy do zrobienia, one się mogą przeciągać, nie? Czyli w nadchodzącym tygodniu te sprawy się mogą przeciągać, ale też osoby starsze będą miały wpływ na to, jak będziecie funkcjonować w nadchodzącym tygodniu. I lew, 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 lew tutaj. Widzicie, jak mi te karty wylatują? Cały czas mi karty wylatują. Chyba jest też wskazane oczyszczenie tych kart. Szóstka monet. Dziś jest dobry dzień zarówno na otrzymanie prezentów, jak i ich wręczanie. Darczyńca i dar są błogosławieństwem, gdy są przyjmowani ze szczerą wdzięcznością. Możesz zostać poproszony o zaangażowanie się w lokalną organizację charytatywną. Poczuj szczodrość i chęć pomagania innym. Przy okazji pomożesz sam sobie. Okej, i tak to jest dla lwa. Tak się to prezentuje, kochani. Patrzymy, co u panny się będzie działo. To są takie przesłania. To są takie króciutkie ogólnie przesłania tygodniowe, także ja też nie będę wam tutaj przedłużała i nie wiadomo czego robiła. No, panna. Karty mi lecą. Dla panny na nadchodzący tydzień. Co dla panny na nadchodzący tydzień? Pokażcie karty dla moich widzów. Panna, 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 panna. Czekajcie. Ok, i przy pannie mamy pazia buław. Paź buław. Jakieś młode osoby wiekiem mogą tutaj jakoś też wpływać na wasz nadchodzący tydzień, nie? Czyli młode osoby wiekiem mogą wpływać na nadchodzący tydzień wasz. To jest to karta przyszłych planów. Możecie zaczynać jakieś przyszłe plany, które już planowaliście wcześniej, mieliście gdzieś w głowie, czyli karta przyszłych planów. Możecie je zaczynać w nadchodzącym tygodniu ogólnie. Tak jak mówię, też osoby młode mogą mieć wpływ na to, jak będziecie funkcjonować. Przy paziu buław jest szansa na coś, jest szansa coś naprawić, jest szansa na coś, czyli jeśli chcecie coś naprawić, czy cokolwiek, jest na to szansa, ale ogólnie przy paziu buław jest szansa na coś, tak? Czyli macie na coś szansę, po prostu na to, co chcecie, więc tu mi się to tak rysuje. Dobra. I patrzymy. Rada, przesłanie, rada, tu przesłanie, rada, przesłanie, rada, przesłanie.
Okej. Mamy kartę siły. Mamy kartę siły. I już czytam. Bądź najsilniejszą wersją siebie. Okiełznaj swoją dziką naturę, szanując przy tym jej siłę woli. Ukierunkowując swoją wewnętrzną dzikość, możesz odmienić nieprzyjemną sytuację. Nie próbuj zmuszać się do robienia czegoś, czego po prostu nie chcesz robić. Wybierz pracę dla siebie, a nie wbrew sobie. I takie jest przesłanie tutaj dla panny. Także tak, tu jest dla panny. I czekajcie, kochani, bo teraz szukam reszty. Waga. Dobra, panna była, tak? Teraz jest waga. Patrzymy, co u wagi się tam będzie rysowało. Już patrzymy, co u wagi, kochani. Już patrzymy. Widzicie, mam nowe karty do tego tarota The Dark Mansion. Mam też recenzję tutaj na kanale tych kart. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak te karty wyglądają, zapraszam do obejrzenia. Dobra, bo taki krótki przedsmak. Waga. Dla wagi na nadchodzący tydzień. Dla wagi na nadchodzący tydzień. Pokażcie karty, pokażcie karty. No i mamy kartę Rydwana. No karty mi też pokazują tutaj jakieś podróże. Mogą to być, tak jak mówiłam wcześniej, też podróże do 100 km, albo ogólnie jakieś podróże mogą być. Zwracajcie, jeśli gdzieś jedziecie, uwagę na prędkość jazdy, żeby nie jechać za szybko i tak dalej, bo przy rydwanie też to jest karta szybkiej jazdy, też żeby nie było jakichś wypadków, więc zwracajcie uwagę po prostu, jak będziecie gdzieś jechali, w jakiejkolwiek podróże, czy do 100 km, czy nie, zwracajcie uwagę na prędkość jazdy. W relacjach, relacje mogą być jakieś rozstania w relacjach. Jeśli już coś, nie wiem, planowaliście czy coś, to w relacjach mogą być rozstania, ale tak jak mówię, ta prędkość jazdy tutaj uważajcie, nie? No pogoda wam może nie dopisywać ogólnie, ale będziecie zadowoleni z wyjazdu. Dobrze. I patrzymy dalej. Rada i przesłanie dla wagi. Rada i przesłanie dla wagi. Pokażcie kartę. Widzicie, jak mi te karty lecą? Muszę je oczyścić po prostu. A ja sobie zapomniałam w ogóle świeczki zapalić, widzę.
Bez świeczki robię tarota. Fajnie. I mamy tak, dwójkę kielichów. Ktoś ma na ciebie oko. Wyciągnij rękę do kogoś, aby dowiedzieć się, co czuje. Warunki są idealne, by rozpocząć nowy romans lub partnerstwo, albo pogłębić już istniejące. Wyraź siebie przed tą wyjątkową osobą w sposób, który pokaże, że jesteś szczery. Przejrzyj wszystkie swoje obecne relacje. Ok, teraz mamy tak, uwaga. Uwaga. Uwaga, skorpion. Patrzymy, co u skorpiona. Patrzymy, co u skorpionka. Co dla skorpiona na nadchodzący tydzień? Pokażcie karty. Co u skorpiona na nadchodzący tydzień? Pokażcie karty. Pokażcie, pokażcie, pokażcie. Mamy asa monet. A jeśli szukaliście pracy, to karta pokazuje na przykład, że jest szansa, żebyście dostali nową pracę w nadchodzącym tygodniu. Jeśli po prostu szukaliście nowej pracy, jest szansa, że ją dostaniecie przy asie monet. Mogą być jakieś nowe kwestie w sprawach zawodowych, tak? Czyli sprawy zawodowe się tutaj pokazują, jakieś nowe, tak jak mówię, nowe kwestie w sprawach zawodowych też. Ogólnie będziecie mieli taki tydzień takiego poczucia wygranej, takiej radości, że wygraliście. Karty pokazują, mogą tutaj jakieś pieniądze się pokazywać w nadchodzącym tygodniu, jakieś dość duże pieniądze też się mogą pokazywać, ale będzie to tydzień taki radosny, spokojny, myślę, że pełen miłości też przy asie monet, przy tych różyczkach, co mi się tu pokazują. Także no, także fajnie. I patrzymy, co dalej. I przesłanie, i rada, przesłanie, i rada, przesłanie, i rada, przesłanie, i rada. Patrzymy. No i mamy ósemkę buław. Mamy ósemkę buław. Teraz jest czas na twój ruch. Wszystkie elementy połączyły się w całość. Wcielaj w życie własne pomysły. Spodziewaj się, że dzisiaj będziesz zajęty, ponieważ inni przyjdą do ciebie z prośbą o pomoc. Albo mogą nadejść ważne wiadomości. Ta karta gwarantuje, że wszystko zostanie pomyślnie rozwiązane. Okej, dobra. I to był skorpion. To był skorpion. Strzelec. Jeszcze nam został strzelec, koziorożec, wodnik, ryba. Dla strzelca na nadchodzący tydzień. Pokażcie karty, co u strzelca, co u strzelca dla moich widzów.
Dwójka buław. Możecie stanąć przed jakimiś wyborami ogólnie, czyli coś tutaj mogą być jakieś wybory. Jeśli macie jakieś rzeczy, cokolwiek tutaj do zrobienia, to trzeba obserwować aktywnie po prostu to, czyli trzeba być aktywny w pewnych tutaj kwestiach, żeby w odpowiednich momentach zacząć po prostu działać też, tak? Czyli trzeba działać, trzeba obserwować, żeby w odpowiednim momencie zacząć jakieś działania. Przy dwójce buław. Ja bym tak też powiedziała, uważaj, bo na cienkim lodzie stąpasz. Uważaj, bo na cienkim lodzie stąpasz przy niektórych tutaj sprawach. Więc jeśli wiecie, o co chodzi, to uważajcie, bo na cienkim lodzie stąpacie. No. W relacjach może być jakaś bierność, brak reakcji, bierność w relacjach, także. Dobra, patrzymy, co tam dalej. Rada, przesłanie dla strzelca. Ok, mamy cesarza. Oto przypomnienie, aby sprawdzić swoje granice. Od ciebie zależy, czy te granice trzeba otworzyć, czy zamknąć. Upewnij się, że inni również wykonują swoją pracę. Nie zawsze jest fajnie być szefem, ale ktoś musi nim być. Ok, i to było dla strzelca. Strzelec. Koziorożec mi jest potrzebny. Koziorożec. Dobra. Strzelec był. Teraz strzelec, koziorożec. Dla koziorożca pokażcie mi karty na nadchodzący tydzień, co tam będzie u koziorożca. Na nadchodzący tydzień, co tam u koziorożca. Sąd Boży. Jest to karta uwolnienia od starych problemów, czyli w nadchodzącym tygodniu uwolnicie się od starych problemów, od starych kłopotów, czyli jakby będzie zakończenie tego, uwolnienie się. Jeśli mieliście jakieś duże problemy, kłopoty, to w nadchodzącym tygodniu się po prostu od tego uwolnicie. Będzie koniec kłopotów i tak dalej. Będziecie, że tak powiem, wyzwoleni, wyswobodzeni, wyzwoleni z pewnych tutaj rzeczy przy sądzie, nie? Patrzymy tutaj dalej. Patrzymy, patrzymy, patrzymy.
I mamy pazia buław. <clears throat> Mamy pazia buław. Uwolnij swojego wewnętrznego artystę. Znajdź sposoby na urzeczywistnienie swoich twórczych pasji. Miej pod ręką notatnik, w którym możesz zapisywać pomysły i przemyślenia. Kredki i czysta kartka papieru pozwolą ci wyrazić siebie tak samo jak płótno i farba. Wyluzuj, po prostu odkryj, co cię ekscytuje i inspiruje. Dobrze, i to mamy tak przesłanie dla koziorożca. Teraz będą wodniki. Wodnik teraz będzie. Dobra, i patrzymy, co u wodnika. Co u wodnika w nadchodzącym tygodniu? Co u wodnika na nadchodzący tydzień? Pokażcie karty. Pokażcie karty. Co u wodnika? Co u wodnika? Mamy króla buław. Król buław. Mogą się pojawić jakieś osoby z przeszłości w nadchodzącym tygodniu u was. Może to być jakiś mężczyzna z przeszłości, ktoś o trudnym charakterze, o ciężkim charakterze. Ktoś, kto jest taki... Ktoś o trudnym charakterze, energiczny, żywiołowy, taki mężczyzna z przeszłości może się pojawić w nadchodzącym tygodniu. Karta Króla Buław mówi, więc trzeba na to tutaj patrzeć. Tak jak mówię, no nie do końca przyjemna osoba. Nie do końca przyjemna. Może się pojawić ktoś taki. Okej, i tak. Dla wodnika tutaj. Dla wodnika. Dla wodnika. Widzicie, jak mi karty lecą? Muszę oczyścić te karty, bo one mi tak lecą. One już mi tak lecą te karty. Ale ja ich mało używałam, to nie wiem czemu tak. Już nie używałam ich dużo razy. Czwórka kielichów. Kiedy zobaczysz tą kartę, spójrz na kielich, który jest ci oferowany. Gdy skupiasz się na pustych kielichach, możesz pogrążyć się w poczuciu straty. Dobra wiadomość jest taka, że twoi przewodnicy są tu, aby dalej cię wspierać. Musisz tylko dostrzec, co jest już przed tobą. Tak? Także tak się to dla wodnika prezentuje. I zostały nam ryby. Zostały nam ryby. Dla ryb na nadchodzący tydzień, dla moich widzów, pokażcie karty. Dla ryb na nadchodzący tydzień, rada, przesłanie. Tutaj.
No powiedzmy, że ją przeczytam, karta głupca. Karta głupca. Możecie zacząć jakieś nowe początki, tak? Wszelakiego rodzaju nowe początki mogą się dla Was zacząć, ale uważajcie, nie bądźcie bezmyślni, bo jeden fałszywy krok i po prostu może się wszystko posypać. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Możecie napotkać problemy ku drodze do Waszych celów, też przy karcie głupca, czyli też nie będzie to tak, mogą być też nowe początki, ale też mogą być jakieś problemy ku drodze do celu, także i nie bądźcie lekkomyślni, patrzcie, rozważajcie każdy krok, żeby po prostu później nie upaść w przysłowiowy dół. No i później się będzie z tego trudno wygrzebać. I ryby, dla ryb, rada, przesłanie dla ryb, rada, przesłanie dla ryb, dla ryb, dla ryb, dla ryb. Mamy kartę diabła. Ta wiadomość dotyczy naszych uzależnień. Ile mocy dajesz tym rzeczom, które ci nie służą? Niech ta karta przypomni ci, abyś wstał, zrzuć łańcuchy, które sam sobie nałożyłeś. Moc będzie twoja, musisz ją tylko odzyskać. Zacznij żyć dla siebie. Okej, kochani, i tak, to ryby już skończyliśmy. I tak się prezentuje tutaj przesłanie i rada tygodniowego tarota od 4 do 10 marca. Także, kochani, bardzo Was pozdrawiam. Jeśli kanał Wam się podoba, jeśli to, co mówię, Wam się podoba i w ogóle tutaj wszystko się Wam podoba, to bardzo Was zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, bo jest naprawdę mega dla mnie ważne, bo dzięki temu się rozwijam. Czym Was jest więcej, tym jest po prostu lepiej i jest to miód na moje serce. Także, kochani, zapraszam, pozdrawiam serdecznie, tarocistka Agafii. Trzymajcie się, buziaczki, pa.